To jest podcast Strefa Ekspertów.
W strefie ekspertów współwłaściciele firmy Protektel, która od 20 lat produkuje urządzenia dla sektora elektroenergetycznego. Pan Dariusz Stępiń, członek zarządu, dyrektor projektów, Zbigniew Achciński, członek zarządu, dyrektor produkcji i rozwoju. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Dariuszu, rozmawialiśmy dokładnie rok temu, pewnie część zresztą z naszych słuchaczy pamięta. I pan mówił wtedy, że w związku z transformacją energetyczną i państwa firma, i cała branża oczekujecie bardzo dobrych czasów, więc na początek pytanie, jaki to był rok dla Protektela?
Rok był dobry. Obfitował w różnego rodzaju inicjatywy wychodzące z naszej firmy, jak również wydarzenia, które miały miejsce w otoczeniu. Ale generalnie kierunek tych zmian oceniam jako pozytywny, dlatego że możemy pochwalić się coraz lepszymi wynikami, to raz, a dwa to to, że ten dobry okres, o którym wspominam w zasadzie od 2 lat, można powiedzieć nadszedł, czy nadchodzi, bo są pierwsze jaskółki tego okresu, gdzie budzą się inwestycje, gdzie widać już pierwsze oznaki ożywienia inwestycyjnego.
Podobno osiągnęliście rekordy w przychodach oraz zyskowności.
Tak, osiągnęliśmy dobre wyniki w porównaniu z rokiem ubiegłym. Przede wszystkim lepsze przychody. Co prawda rok obrachunkowy nie jest jeszcze zakończony, ale z naszych szacunków wynika, że będzie to wzrost o około 8 do 10%. Jeśli chodzi o zysk i jeśli chodzi o w ogóle wzrost produkcji, to też jest to kilkuprocentowy, więc uważam, że naprawdę jest to dobry rok dla nas. Gdyby było inaczej, nie byłoby nas tutaj wśród laureatów Gazet Biznesu.
A czy to jest efekt większej liczby umów, większej liczby waszych nowych klientów, czy też powrotu starych klientów, czy po prostu większych kontraktów?
Wciąż jesteśmy w fazie ugruntowania naszej pozycji na rynku krajowym. Poza tym oczywiście pojawiły się też nowe podmioty, które z nami chcą współpracować i rozpoczęły tę współpracę, czy to w kraju, czy za granicą. No i wolumeny też się powiększyły. Niektóre z przedsięwzięć i inwestycji są znacznie większe niż w ubiegłym roku.
No właśnie, podobno też się zmieniła troszeczkę struktura sprzedaży. Podobno więcej sprzedajecie w kraju, trochę mniej za granicą. Czy to jest efekt tego, że jest tak duży popyt w kraju, że nie czujecie potrzeby tak silnej ekspansji zagranicznej, czy też zagranica też trochę ograniczyła zakupy u was?
Przede wszystkim musimy mierzyć się z rekordowym rokiem 2024.
Czyli takim, który pozwolił nam na duży wzrost sprzedaży eksportowej i rzeczywiście ten eksport nam trochę zmalał. Natomiast ta zmiana w strukturze wynika z coraz większego popytu wewnętrznego w Polsce. Tak jak powiedziałem już, jest więcej inwestycji, widać wpływ KPO. Ten popyt krajowy jest zdecydowanie większy i tutaj koncentrujemy się na tej sprzedaży. Natomiast absolutnie nie rezygnujemy z ekspansji eksportowej. W eksporcie, tak jak mówiłem chyba rok temu, warunki są trochę inne, jest większa konkurencja, ostrzejsza konkurencja. Tam musimy konkurować z podmiotami produkcyjnymi z Azji, gdzie powiedzmy struktura kosztowa jest pozbawiona pewnych pozycji, z którymi my musimy się liczyć.
Na jakich rynkach zagranicznych jesteście, a o jakie chcecie zawalczyć?
W zakresie eksportu głównym rynkiem w tej chwili to jest rynek Unii Europejskiej i krajów europejskich. To stanowi trzon eksportu, natomiast wciąż jesteśmy zainteresowani wyjściem poza Europę i tutaj mogę wskazać kilka kierunków. To z racji już pewnych realizowanych kontraktów to jest albo Ameryka Południowa, albo Azja Południowo-Wschodnia. Natomiast plany mamy dość ambitne, ponieważ chcemy też zaistnieć w obrębie Australii i krajów arabskich.
Ale równocześnie zmieniliście w firmie model zarządzania. Z czego to wynikało?
Wynikało to z potrzeby skrócenia łańcucha decyzyjnego. To jest pierwszy powód. I drugi powód to coraz większa rola pracy zespołowej w naszej firmie, która przynosi nam bardzo dobre efekty. W tej chwili każdy z członków zarządu jest odpowiedzialny za swój obszar i w chwili obecnej mamy czteroosobowy zarząd. Powiększył się o jedną osobę, to jest nasza świeżo upieczona dyrektor finansowa, która dołączyła do zarządu na początku czerwca tego roku.
Dużo się u Was dzieje. Przygotowujecie się do nowych inwestycji. Proszę powiedzieć o tych inwestycjach. Jakie to będą inwestycje, w co zainwestujecie, dlaczego się na to zdecydowaliście, co to zmieni w firmie?
Przygotowujemy się, można powiedzieć, intensywnie do nowych inwestycji, tak w obszarze infrastruktury tej takiej produkcyjnej, jak też i produktowej, bo złożyliśmy czy aplikujemy w takim projekcie STEP, gdzie jest połączenie inwestycji takiej w budynki, w powiększenie powierzchni produkcyjnej, która nam pozwoli jeszcze bardziej się rozwinąć i zwiększyć produkcję, a tym samym zaplecze dla naszej sprzedaży, która rozwija się dosyć dynamicznie. Jednocześnie łączymy to z nowym produktem, czy pewną rodziną produktów, rozszerzamy napięcia do systemu 400 kV. To są wysokie napięcia.
I chcemy w ten sposób osiągnąć pełne portfolio w naszej ofercie produktowej, żeby być bardziej komplementarnym na rynku tak wewnętrznym, czyli krajowym, jak i w eksporcie być bardziej atrakcyjnym, żeby mieć pełną ofertę produktową, bo mamy w tej chwili pełną ofertę produktową, ale w niektórych napięciach jeszcze mamy pewne zaszłości, a w ten sposób doszusujemy do komplementarnej oferty i w typach, i w napięciach, aby spełniać zapotrzebowania naszych klientów i rynku.
Panie Zbigniewie, to dla tych, którzy nie są jeszcze waszymi klientami, ale być może mogliby być. Co oferujecie swoim klientom? Jakie rozwiązania i jak pracujecie z nimi?
Powiedziałbym, że staramy się dać maksymalne wsparcie klientom. Oprócz naszych produktów, które oferujemy, służymy takim supportem, my to tak nazywamy technicznym, czyli wspieramy naszego klienta w doborze do systemu energetycznego naszych produktów, typów produktów, bo to zależy od wielu parametrów, nie chciałbym tu w szczegóły wchodzić, pewnych niuansów technicznych. My mamy zaplecze techniczne dosyć dobrze ugruntowane, także oprócz wiedzy o produkcie, o rynku, też mamy tą wiedzę techniczną i możemy klientów wspierać w doborze, jak również w obsłudze posprzedażnej, bo czasami też występują jakieś takie problemy, że klient coś się pomylił, coś nie tak dobrał. Też staramy się wspierać klientów w miarę naszych możliwości, żeby uzupełniać i wspierać, bo liczymy na to, że jak będzie bardzo komplementarna obsługa, to ten klient wróci po raz kolejny do naszej firmy. I taką dewizą troszeczkę się kierujemy. Oczywiście zależy nam na sprzedaży, to jak każdej firmie, ale jeżeli będziemy też dawać poczucie, że ten klient jest zaopiekowany, wsparty naszą wiedzą, doświadczeniem, to to będzie procentować też w przyszłości.
Wasza branża należy do niezwykle innowacyjnej. Proszę powiedzieć, jakie znaczenie mają innowacyjne rozwiązania w waszej działalności? Czy może też macie jakieś centrum badawczo-rozwojowe? Skąd bierzecie nowe rozwiązania, nowe urządzenia?
Na pewno bacznie patrzymy na rynek i na klientów, na ich potrzeby. To jest podstawa, czyli dział marketingu, sprzedaż jest na tej pierwszej linii i oni oprócz tej codziennej prozy, czyli próby sprzedaży, zachęcenia naszych klientów, jednocześnie prowadzą dialog i słuchają, co rynek potrzebuje, co klienci potrzebują i staramy się dostosowywać do potrzeb rynku i klientów, bo wiemy to już z doświadczenia, że żeby być postrzeganym pozytywnie na rynku, musimy być w tym trendzie, co klienci chcą. I tutaj zawsze czynimy starania, żeby być w miarę na bieżąco, w miarę naszych możliwości tych biznesowych, żeby być blisko klienta i blisko tych wymagań, które rynek czy klient oczekuje. Także Te nasze produkty też ewoluują, powiększamy zakres prób, bo rynki są zmienne, wymagania też, jak również nowe produkty, mutacje tych produktów, różne rozwiązania, kustomizacje takie pod klienta i wtedy budujemy te pozytywne relacje klient, firma, a jednocześnie zdobywamy ten rynek i powiększamy swoje portfolio, mamy bardziej komplementarną taką ofertę.
Panie Dariuszu?
A ja jeszcze chciałem uzupełnić, bo to, co powiedział Zbyszek, jest niezwykle ważne. Natomiast trzeba też zwrócić uwagę na to, że współpracujemy z instytutami badawczymi, czy to w Polsce, czy za granicą. I tam przeprowadzamy różnego rodzaju testy i próby na naszych nowych wyrobach. A oczywiście, że branża jest mocno innowacyjna i te innowacje polegają na tym, że dopasowujemy nasze produkty do zmieniających się oczekiwań, wymagań klientów w zależności od punktu pracy, czy od systemu, czy od innych warunków. A żeby udowodnić przydatność tychże zmian klientom, to też musimy bardzo często przeprowadzać na ich życzenie, czy według ich scenariuszy stosowne badania.
Pytam się o to nie bez przyczyny, ponieważ podjęliście decyzję o modernizacji niektórych istniejących produktów. Po pierwsze, dlaczego? Po drugie, co się zmieni?
Modernizujemy, bo jest wymóg rynku czy klientów. Klienci przychodzą z konkretnymi wymaganiami i my staramy się spełniać te wymagania, żeby móc sprzedać. To jest taki podstawowy warunek, żeby podtrzymywać ten dialog czy współpracę klient, nasza firma. I to chyba nas stymuluje, bo nie robimy czegoś sztuka dla sztuki, tylko robimy pod klienta, bo jesteśmy firmą, która oparta jest na biznesie, na, no niestety na zarabianiu pieniędzy, to musimy te pieniążki wydawać dosyć optymalnie, efektywnie, żeby szybko amortyzować te nasze wydatki kosztowe czy biznesowe. Dlatego też w takim kierunku podążamy. Co mogę powiedzieć może to trochę bardziej negatywnego. Nasze zaplecze krajowe, badawcze, przynajmniej w tym, my to tak nazywamy w starym biznesie, nie tym innowacyjnym, ale starym, troszeczkę nie nadąża za potrzebami rynku i tutaj trochę obawiamy się, chociaż alternatywy są w zachodnich laboratoriach, ale zawsze w krajowym laboratorium byłoby szybciej i taniej. I jeszcze ta współpraca z osobami, które tam pracują, też się człowiek uczy. W kontaktach z tą kadrą można też się edukować i podnosić swoje kompetencje. To tutaj troszeczkę te nasze instytuty są w tyle i powinny te kręgi, które są odpowiedzialne za ten obszar, powinny troszeczkę zintensyfikować działania, żebyśmy też mieli jako firmy krajowe, bo ja nie mówię tylko nasza firma, szereg firm w kraju, które by mogła też oprzeć się bardziej o te zaplecze, które w Polsce jest, czy mogłoby być rozwijane, te naukowe, takie laboratoryjne, bo tutaj to jest teraz pięta achillesowa. My też już coraz częściej korzystamy z laboratoriów zachodnich, no ale tam są inne warunki finansowe, także musimy się też z tym mierzyć.
Te modernizacje, o których pani wspomniała, też idą w kierunku powiększenia efektywności, wydajności naszej spółki i dlatego są one bardzo ważne. Więc dla nas jakby historia produktu, czy iluś tam produktów, które zaczęliśmy kiedyś produkować, nigdy jakby się nie kończy. Cały czas czujnie tutaj stoimy na straży ich rozwoju i bardzo często udaje nam się to robić właśnie w celu powiększania, zwiększania produktywności i polepszenia wskaźników.
A ile w tej chwili osób zatrudniacie i czy wraz z waszym rozwojem i planami inwestycyjnymi pójdzie również wzrost zatrudnienia?
W tej chwili zatrudniamy w całej firmie około 30 osób. Na pewno, jeżeli będziemy zwiększać skalę produkcji, będą też takie sytuacje, że będziemy musieli w pewnych obszarach też zwiększać zatrudnienie, chociaż tak jak tu kolega powiedział, staramy się, pilnujemy, żeby ta efektywność naszej działalności była na wysokim poziomie, także też myślimy o systemach, procesach automatyzacji, szczególnie tutaj w obszarze produkcji, także czynimy takie starania, analizujemy pod kątem, żeby ta produkcja była bardziej efektywna, przynosiła większe profity. Zresztą nie tyle profity, trzeba pilnować tych kosztów, bo w tej chwili koszty działalności operacyjnej firm, szczególnie w Europie, a i w Polsce rosną, bo te wszystkie obciążenia, które poboczne są, powodują, że to trzeba wszystko zawrzeć w tym produkcie, żeby spełnić te wszystkie wymogi formalne, prawne. My musimy też jako firma produkcyjna ponosić dodatkowe koszty, dlatego też na to bacznie patrzymy i próbujemy te procesy optymalizować pod względem kosztowym, a optymalizacja kosztowa to więcej automatyzacji tam, gdzie możemy ją zastosować.
A proszę powiedzieć, z jakimi klientami obecnie pracujecie i dzięki tym inwestycjom o jakich klientów będziecie mogli zawalczyć?
W zakresie klientów, z którymi już współpracujemy, to na pewno jest to kilka segmentów. Przede wszystkim segment operatorów systemów dystrybucyjnych i to jest nasz klient bezpośredni i pośredni. Kolejno na pewno firmy zajmujące się budownictwem elektroenergetycznym. To jest też bardzo ważny segment dla nas, czyli krótko mówiąc wykonawcy. Następnie inni producenci aparatury elektroenergetycznej, którzy potrzebują takich komponentów, które my produkujemy. Oczywiście kolej i trakcja, w tym także trakcja tramwajowa, bardzo istotny segment dla naszej działalności. Cieszy nas, że tutaj też dużo się dzieje i jest rozwój. I oczywiście współpracujemy też z biurami projektowymi. Może nie są to klienci bezpośredni, ale bardzo istotny czynnik w tym łańcuchu dostaw. Hurtownicy, dystrybutorzy, także to są ci, z którymi dotychczas współpracujemy. A z takich ważniejszych klientów, z którymi rozpoczęliśmy już współpracę i chcemy ją rozwijać, to są na pewno operatorzy systemów przesyłowych. Czyli w związku z tym, że rozwijamy nasze produkty na wyższe napięcia, one tam mogą znaleźć swoje zastosowanie, czy to na stacjach, czy i znajdują, tak, znajdują i będą jeszcze znajdować w większym zakresie.
No i znajdują już.
Oczywiście poza tym mógłbym uzupełnić, że jesteśmy zainteresowani, poniekąd już nawet wręcz też rozpoczęliśmy tą współpracę w zakresie bateryjnych systemów magazynowania energii. Przygotowujemy się też do tych sztandarowych inwestycji, o których głośno w Polsce, czyli CPK, czyli elektrownia atomowa. Tam też na pewno jest miejsce dla nas.
To dużo pracy przed wami. Jestem jeszcze ciekawa, jak transformacja energetyczna, w tym wzrost udziału OZE, bez przerwy się o tym mówi, będzie wpływało, czy już wpływa na rozwój panów spółki?
Tak, już wpływa na nasz rozwój, to na pewno. A jeśli się będzie dużo działo, mamy taką nadzieję, że będzie się dużo działo w OZE, to będzie się dużo działo w Protektelu. To jest takie niemalże bezpośrednie przełożenie, bo jeśli inwestycje pójdą w tym kierunku, będzie potrzeba więcej głównych punktów odbioru, głównych punktów zasilania. Do tego jesteśmy przygotowani. Już jakiś czas współpracujemy, jesteśmy uczestnikami, czyli dostawcami aparatury na inwestycje związane z odnawialnymi źródłami energii. I tu oczywiście też jesteśmy nadal zainteresowani kontynuacją współpracy i jej rozwojem.
To panowie, jaki będzie 2026 rok dla Protektela? Czego każdy z panów by sobie życzył?
No, według naszych wewnętrznych planów sprzedażowych zakładamy, że następny rok będzie lepszy od tego, co finiszujemy. Analizujemy to mocno, szczególnie pod kątem możliwości wytwórczych, bo ja reprezentuję tutaj akurat ten dział, gdzie zajmujemy się rozwojem i produkcją, bo to jest też ważny czynnik, żeby dostarczyć towary w określonym standardzie jakościowym i na czas, bo klienci bardzo to cenią, jeżeli zamówiony towar przyjeżdża w określonym, zaplanowanym czasie. Także to też jest ważny element naszej jakby polityki sprzedażowej i naszych, bym powiedział, argumentów czy przewagi konkurencyjnej nad innymi konkurentami, bo tak przyjęliśmy też politykę, żeby ten czas dostawy był względnie krótki, terminowy i to ma nas też wyróżniać na tle innych dostawców. Także no, liczymy na to, że będzie lepiej, bo takie sygnały z rynku docierają do nas i będziemy trzymać kciuki, żeby tak się działo, a my ze swej strony tutaj będziemy starać się, aby te zapotrzebowania czy potrzeby klientów zaspokoić.
Plany na 2026 rok są ambitne, bo rozwój i wzrost, tak jak Zbigniew już wspominał, dotyczą wszystkich obszarów, czyli obszaru produkcji, obszaru rynku, obszaru wewnętrznego spółki. Mam tu na myśli też i kadr, bo chcemy je też rozbudowywać, zwłaszcza w kierunku obsługi rynku i obsługi klientów. Więc wydaje mi się, że adekwatnym słowem takim podsumowującym to jest przeskalowanie biznesu.
Bo też w przyszłym roku zapadną kluczowe decyzje co do kierunku naszego rozwoju. Chcemy zrobić ogromny skok, chcemy powiększyć portfolio, chcemy rozpocząć inwestycje w postaci budowy nowej siedziby, uzupełnienia parku maszynowego, czyli tak jak pani redaktor wspomniała, dużo pracy przed nami i tego się będziemy trzymać.
To ja Wam życzę realizacji tych planów. Życzę też sobie, żeby nam się udało spotkać najpóźniej za rok w tym gronie i żebyśmy mogli podsumowywać Wasze kolejne sukcesy. Dariusz Stępień, Zbigniew Achciński, współwłaściciele Protektela, naszej gazeli biznesu, byli moimi i Waszymi gośćmi. Dziękuję.
Dziękujemy pięknie.
To jest podcast Strefa Ekspertów.